My people, sons and daughters of Helghan, this much I vow. The history of these days will be written in blood. By crushing the armies of our enemy, by seizing the weapons they thought to turn against us, we were fighting for our very existence. But if there are those who would deny us peace, refuse us our rightful place in the universe, then we will unleash such terrible vengeance that generations yet unborn will cry out in anguish.
A spokesman for ISA High Command had this to say on Visari's latest outburst.
The dictator Visari plays a martyr while threatening the peace of the universe.
Listening to this shit makes me want to break something.
We will not condone the theft and use.
Ever the diplomat, Rico.
Yeah.
Colonel Templar.
I'm off the field this time, so I'm looking to you and Sev to get it done.
You know we're on it.
Good luck, Sergeant.
Sir.
The ISA also confirmed that the second wave of the
Rico.
Take it easy.
invasion fleet is due to launch imminently.
All right?
They will arrive in orbit over the Helghan capital in approximately 2 weeks, by which time Fleet Commander Templar expects the first wave of the assault force to have dealt decisive blows against Visari's forces. I'm sure we all wish our brave men and women good luck and Godspeed.
The time for diplomacy has passed. The Helghast do not reason. They started this war when they invaded Vecta, and it's up to us to conclude it.
Though they sweep over our lands like the sands of winter, never again will we bow before them. Never again endure their oppression. Never again endure their tyranny. We will strike without warning and without mercy, fighting as one hand, one heart, one soul. We will shatter their dreams and haunt their nightmares, drenching our ancestors' graves with their blood.
And as our last breath tears at their lungs, as we rise again from the ruins of our cities, they will know Helghan belongs to the Helghast.
Da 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 da! I jak się wam podoba wstępniak do Killzona? Według mnie po prostu jest opad szczeny i jest po prostu niesamowity. Także informacja dla YouTube. Streamuję teraz sobie Killzona dwójeczkę, ponieważ w ten sposób będę chyba nagrywał i tą część, jak i kolejną, ponieważ z tego co widzę są problemy podczas samego nagrywania poprzez moją nagrywarkę. I nagrałem wcześniej sobie godzinkę materiału, z czego 13 minut tylko ostatnich nadawało się do publikacji, czyli było w miarę w dobrej jakości, nic się nie ścinało, był naprawdę dobry dźwięk. A poprzednia część, te wcześniejsze minuty to po prostu była jakaś katorga, tragedia i ja jebie. Po prostu opad szczeny, także miałem dosyć, miałem ochotę rozwalić konsolę, ale zaczynamy sobie zwykłą kampanię. Będę grał przez godzinkę, zobaczę co ludzie powiedzą. Jestem ciekaw właśnie jak wszyscy na to zareagują. Odcinki będą trwać standardowo po 30 minut, czyli będę sobie przechodził wszystko na live'ie. Jedziemy z tym koksem. Oczywiście biorę rekruta, ponieważ grałem na żołnierzu i naprawdę nie dawałem rady. Jednak sterowanie na konsoli nie jest tak łatwe jak się wydaje, a jest to moja pierwsza taka poważna strzelanka na konsoli, więc wolę jednak nie lamić za bardzo. I będę grał dalej. Oczywiście kamerka pojawi się, ponieważ widzę teraz czat i widzę co ludzie piszą i co pytają. Kamerka się pojawi przy kolejnym live'ie, gdy już przygotuję wszystkie grafiki, żeby to jakoś naprawdę dobrze wyglądało, żeby zobaczyć jak rozmiejscowić kamerkę i tak dalej, także jedziemy z tym. Gra oczywiście będzie się przycinać, ponieważ to jest PlayStation 3 i to nie jest już najnowsza, <clears throat> wybaczcie, najnowsza konsola. I będzie po prostu nie dawać rady sobie z tym tytułem. Mam nadzieję, że trójka będzie jakoś płynniej chodzić, ale nie powinno być większych ścin, także tylko wczytywanie będzie zatrzymywało grę.
Uwaga! Uwaga! Przygotować się do działań powietrznych. Uwaga, drużyna Epsilon! Drużyna Epsilon natychmiast zgłosi się do pokoju odpraw.
I teraz moja brzydka morda się pojawi.
Dawaj, Sev, chodźmy!
Cała załoga przyszykować się na turbulencje spowodowane trudnymi warunkami atmosferycznymi.
Czas na nas! Popatrz na to. Szkoda, że nie możemy podejść bliżej i rozwalić ich stąd. Ale mają jakiś niesamowity system przeciwlotniczy.
Oddział Alfa. Natychmiast zgłoście się do stacji C na przygotowanie do startu.
Cholera, to my! Chodźmy!
Okej.
Jednostkom z przyczółku nieźle dopieprzyli, ale druga fala jest już na pokładzie.
Wszyscy oficerowie taktyczni w ciągu godziny prześlą do kontroli dowództwa ostateczne plany.
Na szpicy kapitan Narvil dowodzący konwojem Avenger. <laughs> Daje popalić Higom i próbuje ich wybić na plac Vizariego. Następny przystanek to pałac.
Jak widzicie, jestem dodatkiem praktycznie do gry.
Chodzą słuchy, że zostaniemy przypisani do Narvila.
Ten koleś tak to będzie pieprzył jeszcze przez chwilę.
Wiesz, będziemy osłaniać mu flanki,
Obrona stawi się w gotowości
Także się nie
odwalać specjalne
o
stresujcie, że gadam
zadania.
15 czasu
Trzymaj
zamiast niego.
lokalnego z rozkazu dowódcy.
się, Sev. Mam kody dostępu.
To wszystko.
Ale jak widzicie, ja będę po prostu dodatkiem teraz do tej gry. To jest tak rozwinięta fabuła według mnie, jak nie wiem.
A, Sev, Garza, spotkajcie się z Evelyn. To naukowiec, namierza atomówki skradzione przez Higi.
Cześć.
Co z atomówkami?
Teraz nie mamy pojęcia. Plan jest taki, by pojmać Vizariego żywcem i zmusić go, by wprowadził nas w swoje plany.
Cała załoga przyszykować się na turbulencje spowodowane trudnymi warunkami
Jeśli się uda, skopiemy parę tyłków i odeskortujemy Vizariego
Hej, chodźcie we dwaj.
atmosferycznymi.
do Mamra na Nowym Słońcu.
Nie mam całego dnia. Muszę wrócić do domu na czas, żeby zdążyć utulić mamę Garzy. <laughs>
Jednostki od 20 do 40 wsiadają za 3 minuty.
Sprawdzić sprzęt, łącznie z tobą, Natko. To, o czym zapominasz, może ocalić ci życie.
Jak tam ludzie?
Ta, są gotowi. Chcą już, żeby ich spuścić ze smyczy.
Na tę misję chciałbym iść z wami.
Jakoś dam radę.
Liczę na to. Powodzenia, Rico.
Sir. Okej, ludzie, miejmy z głowy to szambo. Tym razem to będzie ich planeta. Trzymać zwieracze! Dobra.
Dotyczy i ciebie, Garza. Nie będę wyciągać twojego tyłka z ognia jak na Sorin.
A kto otworzył ten ogień w kierunku patrolu?
Natko to urodzony dyplomata. Bujaj się.
Hej, popatrzcie! Zaczęło się!
O rany, stary!
Teraz na pewno do nich dotrze!
Rany, dla takich rzeczy warto żyć. Natko? Tak? Zapnij się lepiej.
No to ruszamy!
Tak!
Jasna cholera!
Bez jaj!
Widzieliście już coś takiego?
Może na wekcie?
Wekta to nic w porównaniu z tym szajsem.
Czujecie to?
Paliwo rakietowe! Lepiej się nie zaciągać!
Dawaj sztuka.
Otrzepać się, gdy tylko uderzymy! Przegrupowani przy mnie lub Sewie! Nie zwiedzać!
Dzikie arbuzy szaleją u mnie na czacie.
Schylić się! Nie wychylać się!
Przeciwlotniczy!
Cholera!
Rany!
Ale się popieprzyło! Trzymać się!
200 metrów! Mamy niski zrzut! Niech to szlak! Dawać, dawać!
Rozbrój to coś i kryj się!
Chodźmy!
Ruszajmy!
Ruszajmy! Więc do dzieła.
Wszyscy cali?
Ach, piękne pole bitwy.
Tak, tylko pilotowi się zeszło.
Nigdy nie było lepiej.
Nie jedź! Zawijać!
Niech ktoś rozwali ten cholerny most! I to już do jasnej cholery!
Przygwoździli nas!
Przygwoździli nas od strony mostu! Chodzi! Reszta dywizji przechodzi przez piekło po drugiej stronie!
Ogień z mostu!
Uwaga! Ogień na ziemię i w górę!
Szef, bierz wyrzutnie i rozwal te zbiorniki z paliwem na moście! Zniszcz ten most!
Tak, gram na easy, także <laughs> staram się na razie nie komentować, ponieważ wciągam się troszkę w tytuł. Ale zaraz, zaraz będę gadał dużo więcej. Standardowo, tak jak przy każdej grze.
Templar, oczyściliśmy strefę lądowania!
Mam nadzieję, że...
Przyjąłem, Alfa. Uważajcie, nadciągają posiłki.
Nie, zginę tu za szybko, Boże.
Powtarzam, przybywają posiłki.
Przyjąłem!
Witamy na zabawie, chłopaki!
Sterowanie jest takie na dwa razy, ponieważ ja tak naprawdę nie umiem jeszcze w to grać.
Nadciąga OPC! Cholera! Zamykają zapory!
Ale będę się starał, będę się starał. Będę się starał i to bardzo. Także na pewno będę... Może mi się uda.
O, strzał w głowę!
Jo, strzał w głowę, pięknie. Strzał w dupę, jeszcze lepiej. Tego ciula trzeba tam u góry ściągnąć. Chodź tu, wystaw ten łepek. A. Było się nie pokazywać. Gdzie, cieciu ludzie? Hełm ci spadł, zdychaj teraz, gnoju. A, zdechłeś. Jeszcze tylko ten jeden. Brakuje mi takiego przyzwyczajenia chyba z myszki, że łatwiej się po prostu celuje. Ale no trudno się mówi.
Tak, wiem, że dwa razy muszę w głowę strzelić. Także no stress. No stress. Wiem już o takich rzeczach, ponieważ mówię, tak jak wcześniej grałem sobie przez godzinkę i próbowałem to nagrać. Tak po prostu mi się coś uwaliło. Gdzie ten koleś jest? Serio? Gdzie gnoju? Nie, jeszcze mnie zabije! <laughs> Kurno gnoju głupi.
Już po nim!
Straszyłem się. <laughs> Straszyłem się, że zginę.
Cholera! Jak się przez to przedostaniemy? W porządku!
Halo, panowie, szybciej.
Garza, ty i Sev lećcie do sterowni i otwórzcie tę zaporę! Natko, stój na straży! Konwój może tu być lada chwila, więc skupić się!
No, Garza, szybko, ruchy. Nie patrz na ścianę, nic tam nie ma ciekawego.
Zrozumiano, jazda gotowa, Sev! Ruszamy! Możemy dostać się tamtędy do windy. Ej, tylko mnie nie upuść jak ostatnim razem!
Zaraz cię zrzucę, kurde gnoju. Tyle będziesz miał ze swojego gadania. Samo Killzone od 5 minut chyba na streamie, także no stress. O! I przecinka, coś się właśnie wczytuje i takie momenty się dosyć często zdarzają. Nie wiem dlaczego. To jest trochę takie nie za fajne. Dobra, broń przeładowana i to jest najważniejsze. Ej, mam nadzieję, że jakoś
Przebili się już przez zaporę?
ogarnę to sterowanie.
Jeszcze nie. Uda nam się ich utrzymać do przybycia posiłków.
Szlak na ziemię!
Granat leci!
Granat leci!
Czas na zemstę!
Gdzie gnoju? Tyle cię widzieli, hehe.
Ruchy, ruchy!
Gdzie się tam chowasz? Wystaw ten łepek, wystaw! Wystaw ten łepek. No wystaw się jeszcze raz.
O rany!
Ha!
No to
Oj! Gnój z dołu mnie strzela.
Nie odpuszczajcie im!
Szybko, szybko, szybko przeładować. Uzupełnić amunicję. Jedziemy dalej z tym koksem. Hehehe. O ile wejdę tutaj. Ops. Nie tak miało być.
Gdzie gnoju uciekasz? Chodź tu. Chodź tutaj, jeden z drugim.
Zwycięstwo albo śmierć!
Jesus, sterowanie tutaj jest naprawdę ciężkie. Ja się muszę tego szybko nauczyć, bo inaczej będzie ze mną źle później. Dlatego wybrałem najłatwiejszy poziom rozgrywki. Uwierzcie, dla mnie to jest naprawdę trudne sterowanie.
Rozbijcie ich w pył!
Tu jest jeszcze jeden gnój. No biegnij. O, tu jest nawet dwóch. Nie! Szybko, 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 szybko. To było blisko. Prawie zginąłem. Prawie zginąłem, ale na szczęście nie.
Cholerne posiłki!
Wybiję ci zęby!
Gdzie ty masz posiłki? Chodźżeż tu.
Sev, Garza! Konwój zajął pozycję, otwierajcie zaporę!
Gdzie? Chodź tu, gnoju.
Sprawdźmy, co się kryje za tą maską!
Hehe. Dobra, teraz nasz spokojnie sobie muszę przeładować. Oni tu się zaraz zaczną spawnić to takimi dosyć dużymi falami. Uzupełnię sobie amunicję jeszcze. Nie mogę. Chcę sobie za to tylko zmienić broń. Ale to nic. Oni tu się zaraz zaczną sypać. Z sufitów, ścian, wszędzie po prostu gdzie się tylko da.
Osłaniaj mnie, gdy będę to otwierał!
Także tylko poczekamy, aż oni sobie na dół zejdą. Przyjdą do nas troszeczkę. Będą chcieli nas wyruchać. Tak strasznie chamsko od tyłu. No patrzcie za ciule.
Niech chylą głowy!
Ha, gnoje! Gdzie? Tu! Tu się starasz chować? Nie ma tak łatwo. Ha, jeden za drugi. Widziałem cię. Gdzie się tu chowasz? Gdzie się tu chowasz, ciulasie jeden? Chodź tu, głupi helgaście. Ha, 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 jestem lepszy. Jeszcze? Jeszcze? Jeszcze nie masz dosyć. No, zdechł. Zdechł pies.
Presto, chodźmy!
Presto, presto. I uwaga, tu będzie jeszcze jeden koleś, który mnie tak strasznie zaskoczył.
Nie pozwólcie im otworzyć bramy!
Tak strasznie mnie zaskoczył, że chciał mnie zabić i ja o mało zawału nie dostałem.
Kacz!
O, ten go tu na szczęście będzie lał.
Strzela! Zupełnie jak na strzelnicy!
Jak na strzelnicy, dokładnie. I teraz mogę sobie zmienić broń, ponieważ mamy taką fajną broń. I oni teraz sobie będą tutaj takie coś robić jak przegrupowanie, a ja wtedy sobie zrobię tylko takie boom.
Użyj tego zaworu, by otworzyć zapory!
Miejmy nadzieję, że zrobię takie boom. O, właśnie o to mi chodziło. Ja nie wiem, czy to ja zrobiłem.
I teraz muszę sobie to dziadostwo odkręcić. Najpierw nie wiedziałem, o co tu chodzi. I muszę sterować kontrolerem, po prostu go obracać. I to jest według mnie fantastyczne rozwiązanie.
Zapory są otwarte. Powtarzam, zapory są otwarte. Sev, Garza, dobra robota. Konwój może ruszać. Wy dwaj macie zostać na górze. Będziecie nas osłaniać.
Zrobi się, sierżancie.
Gdzie jest moja broń?
Dawaj.
Ja chcę moją broń. Dziękuję. Ta broń jest lepsza, bo ma fajny celownik. Dobra, mamy się stąd wydostać. Ale uwaga, uwaga. Tu trzeba uważać na tych ciuli.
Odpowiedzieć ogniem!
Nie ma gnoje. Nie ma. Nie ma, nie ma tak łatwo. Serio? Nie mogę w to trafić? Ale to nie powinno wybuchnąć przypadkiem. Tak mi się wydaje, że powinno. Zdychaj, ciulu, zdychaj. Jeden z drugim. Kurna. Ubierali się w te kurna swoje stroje głupie.
Granat poszedł!
Znaleźć inną osłonę!
Łapcie granat, gnoje, łapcie! Jebło! <laughs>
Chcecie ostro pokrywać?
Zniszczę cię, ścierwo!
Tu halo!
Ha! Prawie że. Prawie że, panowie, prawie że, tylko że jesteśmy lepsi. Dobra, przeładuj. To jest jeszcze jeden. Gdzie, gnoju? Tańcz dla mnie, suko. <laughs> Dobra, tu się mamy dostać. Powinno wybuchnąć przedtem.
Konwój Punisher, możecie ruszać.
Gdzie, gnoju, gdzie?
Przebijajcie się.
Nie ma takiego strzelania. I tu się mieliśmy dostać, czyli to jest ta wieża naprzeciwko nas. Jest pewien problem, ponieważ to jest tak gówniana broń, a ja mam mało amunicji chyba. 74 naboje, więc będę musiał sobie niestety to zmienić. Ale nie jest tak źle. Nie jest tak źle, myślałem, że będzie gorzej. Co prawda nie tu się mieliśmy dostać, ale tutaj musiałem iść. I o, mała przecinka. Dobra, nasza drużyna tam jedzie. My tutaj pomalutku się będziemy przemieszczać. Żeby jakoś to przejść w miarę łagodnie i w miarę dobrze.
Są wszędzie! Zabierz ich od nas, Sev!
Palę cię na kawałki!
Kłopoty!
Gdzie, gnoju, chodź tu.
Dawaj se, wchodźmy!
A oni mają gównianą tą broń, strasznie. Albo ci mają po prostu lepszą osłonę.
Nie mam czystego strzału na te wyrzutnie!